W naszych materiałach często pokazujemy gospodarstwa, w których tych maszyn od nas jest bardzo dużo, gdzie one sobie działają już od lat i mamy wypracowane długoletnie relacje. Dzisiaj w powiecie mławskim, w gospodarstwie pana Chmielewskiego, chcielibyśmy Wam pokazać, jak zaczyna się współpraca. Współpracę pan Chmielewski zaczął i zakupy u nas od Kuboty M5, po czym były kolejne zakupy, kolejne maszyny, ale na temat tej współpracy opowie trochę więcej osoba odpowiedzialna za to, czyli Grzesiek, który tutaj obsługuje pana Chmielewskiego na co dzień. Dajmy szansę panom powiedzieć, jak to się zaczęło i jak to się dalej potoczy.
Piotr, powiesz, jak się zaczęła przygoda z firmą ALDO?
Nasza współpraca się zaczęła z firmą ALDO. Szukaliśmy traktora o mocy około 100 koni. Zdecydowałem się na Kubotę, bo jest zwinna, szybka, spalanie jest niskie.
Moc cię przekonała, tak?
Moc tak, szukaliśmy traktora o mocy około 100 koni. No i została u nas.
To co, zaraz poza zakupie ciągnika pojawiła się kosiarka, tak?
Tak, jest zdecydowanie. Kosiarka Kuboty 3,20 metra. Bardzo jesteśmy już zadowoleni. Wydajność pracy, czas pracy nam się skrócił bardzo szybko. Teraz kosimy.
To co, po udanych pierwszych zakupach, teraz może pochwalić się najnowszym nabytkiem, jaki się pojawił w waszym gospodarstwie?
Tak, wóz paszowy Alima. Bardzo, bardzo polecam ten wóz.
Z pracy.
Skrócił czas pracy, podniósł wydajność krów. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Z firmą ALDO nie zakończymy współpracy.
Słyszeliście pana Piotra. Współpracy z nami nie zamierza kończyć na tych zakupach, tylko będzie z nami sukcesywnie rozwijał park maszynowy w swoim gospodarstwie. Chcecie dołączyć do grona ludzi zadowolonych ze swoich maszyn? Zapraszamy do kontaktu.